Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Chciałbym się podzielić z Wami kilkoma newsami, takimi informacjami o tym, jakie mam plany, co w najbliższym czasie ukaże się na kanale. Zanim jednak e, przejdę o tym, co będzie, chciałbym przypomnieć Wam, że niedawno ukazał się taki materiał z mojej wizyty i eksploracji na Mazurach e, kanału Mazurskiego. I w tym materiale zobowiązałem się, że jeżeli znajdzie się dziesięciu sprawiedliwych, którzy poprą i zalajkują ten materiał, przygotuję dla Was również drugą część. Analogicznie jak to zrobiłem w tej części polskiej, czyli pokazałem Wam ujście jeziora, z ujścia jeziora, jeziora Mamry, tam gdzie ten kanał się zaczyna. I potem żeśmy objechali wspólnie wszystkie pięć śluz, które znajdują się na terenie polskim i miejsce, gdzie jakby jest już granica, gdzie już dalej się nie da pojechać. I dotychczas ten materiał poparło dziewięciu sprawiedliwych, którym bardzo dziękuję. Jeżeli chcielibyście zobaczyć drugą część, to jest śluzę szóstą, siódmą, ósmą, dziewiątą i dziesiątą, a także ujście kanału do rzeki, miejsce, gdzie, gdzie ten kanał się kończy na terenie Rosji. Jeżeli chcecie to zobaczyć, to proszę, tu jest taki, pokazuje, powinien się ukazać taki link do, do materiału. Jeżeli poprzecie, jeżeli znajdzie się jeszcze co najmniej jedna osoba, to chętnie dla Was taki materiał przygotuję. I żeby była jakby projekt całościowo został zamknięty. Także zachęcam jeszcze raz do obejrzenia tego materiału, jeżeli ktoś nie widział, a także do zalajkowania. Z innych rzeczy, które się na kanale dzieją i niedługo zostaną opublikowane, to jest mieliśmy dużą imprezę w tym tygodniu, w ten weekend. W ramach naszego Stowarzyszenia Terenowy Kwidzyn przygotowaliśmy pierwszą edycję Olszanica Trophy. To jest taka impreza, która no już bardziej poważna, bo tam pieczątki, trudne takie przeszkody terenowe. Impreza, która miejmy nadzieję, że zagości na stale, na stałe w kalendarzu i będzie taką naszą imprezą firmową. I jestem w trakcie opracowywania materiałów i myślę, że podzielę na dwie części, żeby to tak, że dwa odcinki z tego wyjdą. Dlatego spodziewajcie się przełom gdzieś październik, listopad, ten materiał powinien się ukazać. A także mam dla Was jeszcze materiał, który przygotowuję z mojej eksploracji i wizyty w niedoszłe, w obiektach nie, budowy niedoszłej elektrowni atomowej w Polsce, nad Jeziorem Żarnowieckim. Ten obszar też eksplorowałem i będzie na, też uważam bardzo ciekawy materiał. Także zachęcam do oglądania. Pamiętajcie, co poniedziałek, godzina siedemnasta, ukazuje się nowy materiał. Zachęcam do, do śledzenia kanału i, i oglądania przygód. Pozdrawiam i do zobaczenia w terenie. Ześliznąłeś się z trapa? Weź złap Anię, bo nie zejdzie.
A ja bym pomógł, żeby męża nie było, nie? <laughs>
<laughs> Dobre.
A ja nagrywam, moja żona zobaczy, będzie opierdol, nie?
No, no, no. No tak, ale to żartujemy tylko.
<laughs> Ach, tam żarty pewnie.
Żartujemy sobie. Ale jakie to jest promocja, promocja tego cztery na cztery, nie?
To jest fajny widok.
No. Wchodzimy. Dziurą. Dzisiaj mamy historyczny dzień, dziewiętnastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dzisiaj miało miejsce pierwszy rajd terenowego Kwidzyna, Olszanica Trophy. Była jego pierwsza edycja. I miejmy nadzieję, że tradycja będzie kontynuowana w przyszłości. Ja tymczasem kontynuuję moją tradycję biwakowania w terenie. I dzisiaj się wybrałem nad jezioro Choczewskie w województwie pomorskim. Jest piękne miejsce, jest, tu jest jezioro, jest trochę wietrznie, więc nie wiem jak, czy coś będzie słychać. Ognisko się pali. Dzisiaj wziąłem pieska ze sobą, moje, moją niesforną bunię. Tu jest taki pomościk, dosyć, dosyć duży. Tutaj widać samochód sobie stoi, tak? Palimy ognisko. Jest ciepło. Mam już herbatkę w termosie, bo mamy już porę jesienną. Chociaż dzisiejszy dzień jest Bardzo łaskawy, niedoszłej elektrowni atomowej w Żarnowcu. Będę musiał prawdopodobnie złamać przepisy i wejść na czyjś teren prywatny. Nie lubię tego robić. Robię to tylko ze względów his- dokumentacji historycznej. I mam nadzieję, że to można potraktować jako niską szkodliwość społeczną czynu, bo nie mam żadnych zamiarów wejścia, żeby coś ukraść, żeby coś zdewastować. Chcę po prostu udokumentować historycznie, co tam się aktualnie znajduje. I pobyć, poczuć to miejsce, poczuć ten klimat, zobaczyć jak, jak, jak ja reaguję na to, jak tam jestem. Bo tutaj jest, tu jest bardzo fajnie, tu się bardzo dobrze czuję. I będę sobie tutaj wypoczywał dalej z pieskiem. No i będziemy spać, no nocleg się zapowiada, jest bardzo sympatyczny, bo temperatura jest wysoka, około dziesięć stopni. W samochodzie będzie więcej jeszcze, więc będzie, myślę, bardzo, bardzo fajnie.